Elo, elo, ja jeszcze pracuję, a już jest piątek, piątunio. Słuchajcie, zacznę od tego wpierw, bo chociaż Wam odpowiedziałam, to dla osób, no rzeczywiście tak źle troszeczkę to sformułowałam, dla osób, które e, nadal pojawiają się komentarze, no bo wiadomo, każdy każdego nie czyta. E, no i e, w ostatnim vlogu e, zwróciliście uwagę, że jak dałam pani dwie godziny, to zdecydowanie za mało. E, nie, kochani, byłabym okropnie bezlitosna, dając pani na dwieście pięć, dwieście sześćdziesiąt metrów kwadratowych domu, bez basementu, bez piwnicy, dwie godziny do sprzątania. Absolutnie nie. Ja miałam na myśli, że dwie godziny, po dwóch godzinach zapytałam jej się, co już jest posprzątane. Ona powiedziała, że cały dół. No więc poszłam na dół i zobaczyłam. I dobrze, bo może górę by też robiła przez dwie godziny, razem byłoby cztery. Ale właśnie dlatego, że po dwóch godzinach sprawdziłam, co to, co mówiła, że jest posprzątane, jak to wyszło. I jej po prostu powiedziałam, uwróciłam ją troszeczkę, żeby była dokładniejsza, to właśnie tutaj e, sprzątała, no może nie cztery, ale trzy i pół godziny na górze i rzeczywiście nie miałam do góry żadnych zastrzeżeń. Także uważam, że dobrze, że jej zwróciłam po dwóch godzinach uwagi, uwagę i że te dwie godziny to był wystarczający czas, że już coś zrobiła, prawda? Także tylko tyle w kwestii wyjaśnienia. I zaczynamy vloga weekendowego. Piąteczek wieczorem. Ja mam parę rzeczy do oddania, więc postanowiłam po prostu najzwyczajniej w świecie pojechać z Pawełkiem. Oczywiście nie chciał. Zimno jest u nas dzisiaj. Zapomniałam zaznaczyć, że jest minus osiemnaście stopni. Tak, jak wyszłam na dwór, to było tak rzeźko. Chyba w ciągu dnia było minus szesnaście. Teraz jest minus osiemnaście, więc w nocy pewno dojdzie do minus dwadzieścia parę. Jutro już jest sobota. Raczej się nie będę spieszyła z tym vlogiem, <laughs> żebyście mieli, bo jest co oglądać. Ostatnio troszkę wrzucałam. Okej, więc my idziemy. Jadę do Victoria's Secret. Victoria's Secret mam dosyć daleko, powiem Wam szczerze, bo tak z dwadzieścia minut od nas. I jadę, bo te rzeczy, co zamówiłam, stroje kąpielowe i w ogóle, one nie są jednak, już nie to ciało. <laughs> Za bardzo są skąpe, chciałam inne majtki, to znowu nie było takich bardziej zakrywających. Wolałabym po prostu wejść do sklepu i wszystko to przepatrzeć, bo jak już, no po prostu tak Kupować na, na wyczucie to raczej nie ze strojami. No, tam świeczki, inne rzeczy to jeszcze tak. No i obok muszę tą lokówkę chcę też oddać, więc muszę do FedExu podrzucić lokówkę. No i w drodze powrotnej będziemy przejeżdżać koło tego McDonalda dużego, gdzie jest a, dla dzieci plac z samochodzikiem do zabawy, więc tam się zatrzymam z Pawełkiem na godzinkę, żeby się trochę pobawił. No, także taki wieczorek. A wy jedziecie z nami. Miłego weekendu wszystkim życzę. Może jeszcze będzie niedziela, jak zapostuję ten film, może nie, zobaczymy. O, my w tym tygodniu żadnych konkretnych planów nie mamy. Chłopaki mieli iść na sleepover, ale jednak nie, pomyliłam daty. Za tydzień idą. O nie, kurczę. Wiesz co, nie idą na sleepover. To może jutro z koleżanką się umówię na obiad. Bo ja się umówiłam, słuchajcie, w niedzielę. Pomyliłam. Pomyliłam. Tak. Pomyliłam totalnie. No, teraz sobie skojarzyłam. No, więc w sumie dobrze, że tak opowiadam wam co i jak, bo w sumie przez to zdałam sobie sprawę, że po prostu a, koleżance powiedziałam, że nie możemy się spotkać na obiad, bo muszę chłopaków podrzucić, a James chyba będzie pracował w sobotę. To nie ma kto ich porzucić, podrzucić na sleepover, no ale jak się okazuje, jak nie będzie sleepover, no to możemy się spotkać. Ale jestem blondynka. No. <laughs> Ojejku, jejku. Pawełek! Pawełek, mama ci da telefon. Nie śpi! Nie śpi mi dziecko. Tak. Czemu jesteś taki happy? Patrzcie. On jest happy. Mama przyjechała stroje kąpielowe oddać do Victoria's Secret. On mi pokazuje te panie wszystkie. No, no trudno, no. Kostiumy, mama mówi, że kostiumy to są i ja nie mogę inaczej. Muszę z nim przyjść i wymienić albo oddać. Dobra. Popatrzę sobie, co mają.
Zakupy, zakupy. Teraz na koniec dnia. Dawno nie pokazywałam Wam, co kupuję. Mrożony szpinak, mrożone warzywa. Później Wam pokażę e, troszeczkę w zwolnionym tempie, co dokładnie wybrałam z listy. Powiem Wam, że no, było dosyć drogo, ponad sto dolarów. E, Wszystkie rzeczy kosztowały, a w sumie no, nie było tego aż tak dużo. Warzywa mrożone, również owoce mrożone, banany wybrałam, banany świeże, do tego szpinak. Potrzebowałam również płyn do mycia naczyń, do zmywarki. Wybrałam też parę snaków do chłopaków do szkoły. Tutaj śmietana gęsta, bo chcę zrobić ze śmietaną i z serkiem mascarpone. Chcę zrobić takie deserki. A tu, a tu już ostateczna lista, co wybrałam. Możecie zobaczyć sobie cenę, porównać z Polską. Krakersy, chipsy, serek mascarpone, jak widzicie, masło. Tutaj takie wafle czekoladowe, też Pop-Tarts, które chłopcy lubią, mrożonki. No i tak jak w sumie najdroższym zakupem te wody słodkie były do Jamesa. Te tutaj, jak widzicie, Gillette żyletki. No ale tak to w sumie, no nie wiem, może z piętnaście rzeczy było i ponad sto dolarów. No nigdzie nie jest tanio w dzisiejszych czasach. Dziś u nas było minus piętnaście, także mróz się utrzymuje. No i teraz będę robiła śniadanko. Śniadanko e, dla moich domowników, a wy robicie je ze mną. Dziś kuchnia u polskiej mamy serwowała omlety z cebulką, czosnkiem, szyneczką, papryką i serem. Pasowałyby też jeszcze jakieś na przykład grzybki portabella, ale już nie miałam, więc po prostu zrobiłam takie omlety. Kuba zawsze lubi jajka bez niczego. Ja z Jamesem, tak jak widzicie, tutaj na talerzu mieliśmy takie właśnie zawijane omlety, do tego pierś z kurczaka. Pawełek zjadł dużo na śniadanie i chciał śniadanie, więc kurczaka zjadł tylko na lunch, a dla nas był taki przygotowany właśnie śniadanio, lunch, czyli brunch.
Mieliśmy, moi drodzy, ale Pawełek, czemu mi przeszkadzasz teraz, jak ja chcę ten? Więc słuchajcie, mieliśmy pojechać do Polski, sorry, mieliśmy pojechać do włoskiej restauracji. Z koleżanką się umówiliśmy, z jej dziećmi. Um, Dawid jest zmęczony po pracy, więc tylko mam Kubę i Pawełka. Jej męża też nie ma. Ale słuchajcie, najlepsze jest to, że półtora godziny było czekanie do Woodfield Mall. Jest sobota wieczór, więc takie godziny są do Olive Garden, tak, ale przy Woodfield Mall, przy takim mallu. No więc później druga opcja, o, jest tu opolska restauracja. Chłopaki niby byli ok, ale Kuba mówi, a znowu Polska, ciągle to samo, bla, bla, bla. I tu niedaleko jest właśnie afrykańska B C restauracja, gdzie często, znaczy często, no to raz na jakiś czas my tutaj właśnie sobie a, przychodzimy, kupujemy różne rzeczy albo na wynos bierzemy. Jest niedaleko od polskiego sklepu, niedaleko od dwóch polskich restauracji, od opolskiej i od bacówki. No i ta koleżanka jest taka dosyć otwarta i mówi, zawsze chciała jakieś tam na przykład e, spróbować e, jedzenia e, nigeryjskiego, więc e, powiedziała, że bardzo chętnie, więc idziemy do restauracji afrykańskiej, słuchajcie. Także zdam Wam relację, co jedliśmy i w ogóle. Słuchajcie, wylądowaliśmy, uważaj, przy polskiej restauracji, Opolska, bo się okazuje, że nigeryjska jest tylko, znaczy na wynos teraz. Niestety. Ale masz, kurczę, ty nie lubisz warzyw, muszę ci zjeść trochę. You can eat some. Czy możemy dostać dodatkowy talerzyk? Nie. A mam ten kebab dobrze? Już walentynki. Jezu. Zapomniałam kupić wazeliny, to muszę zakupić. Przyszłam do sklepu też po baterie i po kartki urodzinowe, bo kartki na luty i marzec jeszcze do Was niestety nie leciały. Miały lecieć parę dni po losowaniu, ale nie wszystkie osoby mi odpowiedziały na adresy, więc e, czekałam.
They dumped the whole box in there.
Pawełek. Dzień dobry. Dzień dobry. A pokaż, co oglądasz, nagramy. Co to jest? Family?
Thunder.
Family, Family Fun Pack.
Look, he went down.
Okej. A jak się czujesz? Mów po polsku.
The, the,
Do. Dobrze, tak. O, są w waterparku. Tak, super. Ja, moi drodzy, dzień dobry w niedzielę w piżamie <laughs> christmasowej. Jeszcze tego pana nie uśmierciłam. <laughs> Słuchajcie, ja miałam o tym nie mówić, ale obudziłam się i następne dziesięć komentarzy ktoś mi tam pisze: o, zawsze Cię oglądałam, ale teraz odchodzę, bo dałaś pani sprzątającej dwie godziny na sprzątanie. Słuchajcie, ja nie będę się powtarzać, bo ktoś, kto mnie ogląda, to wie, że ja nawet robiłam serię Clean With Me, czyli sprzątaj ze mną, i mówiłam, że na mój dom potrzebuję pięć sześć godzin. Ja już na początku tego filmu powiedziałam, że dwie godziny, to ona mi powiedziała, że zrobiła wszystko na dole, więc wtedy sprawdziłam i dobrze, bośmy się dogadały i już do góry nie miałam żadnych, yy, żadnych wątpliwości. Ja Wam powiem tylko, że to jest takie troszkę... Mm, no ja się z tym liczę, wiadomo. To nie chodzi, żeby mi przytakiwać, ale zastanawiam się, ile z tych osób, które wyzwało mnie od cwaniaków w ostatnich komentarzach, z knerusów, że za darmo chcę, teraz przyjdzie i napisze, że o, sorry, ja zrozumiałam dwie godziny, to jednak było sześć. Założę się, że zero. Bo człowiek chce słyszeć to, co chce słyszeć. No i niestety, łatwiej jest napisać komentarz, aniżeli na przykład się zapytać. O Kaśka, dobrze zrozumiałam, parę osób się zapytało. Ja zaś wytłumaczyłam tym osobom. Kochani, byłabym nieludzka, to ja już Wam mówiłam. Ale jeszcze wiecie co, gdyby mi dała dwie godziny na dom, który jest sześć godzin. O, i jeszcze jeżeli chodzi o stawki, tam mi ktoś napisał, że jest um, dwadzieścia pięć do trzydziestu dolarów. Nie bójcie się. Ta pani dostała lepszą stawkę niż średnia.
Mama, can we, I wanna not watch this anymore.
Okej.
Can I watch like, can I watch?
Okej, idź do Kuby, niech ci Kuba włączy, dobra? I obudź Kubę, bo on ma już wstać. Bo idziemy wieczorkiem do kościółka, okej?
I actually wanna play game.
You wanna play game? A umiesz?
Yeah, I want game.
Tylko dobrą game wybierz, nie niedobrą, okej? No, ale wiecie co? Wczoraj zapytałam, znaczy wczoraj. Mój mąż to jednak jest. Mój mąż to jednak jest kochany. Ja mu wczoraj powiedziałam, że tyle właśnie hejtu dostałam. On mówi tak.
Alright.
Jeżeli trącasz o politykę, rasę, religię, zawsze to dostaniesz.
You just wake up. It's like you're
Niestety. Zawsze. Jak było, Dawid?
Hmm?
Jak było, Dawid?
It was good.
Aha.
Yeah, it's really good.
Okej. Okej, Dawidek, get ready for work.
Yeah, I'm gonna take a shower.
Okej. I mąż mi mówi, wiesz co, i on się śmiał cały czas, jak do niego mówiłam. Ja mówię, ale tak szczerze, bo on jest taki, tak się śmiał. <laughs> Nie złośliwie, ani nic, tylko tak przytakując. Ja mówię do niego, czego się śmiejesz, nie? Mówię, ja tu o poważnych sprawach, a ty się śmiejesz, nie? A on mu właśnie mówi, że no, jeżeli są takie tematy, no to niestety, ale zawsze będzie dużo kontrowersji. I mówi, wiesz co? Mówi, wiesz co? Po prostu odpowiadaj z miłością. Ja tak, kurde. Kurde, ale ja nie jestem jakimś męczennikiem. No tak, ktoś mi wciska dziecko w brzuch, że kobiecie, której chciałam pomóc, dała mniej pieniędzy albo, da, albo mniej godzin pracowała, no to mnie się chce powiedzieć inaczej, bo rzeczywiście tak było. A on mówi, po prostu odpowiadaj z miłością albo ignoruj komentarze. Jak będą obraży, obraźliwe, obrażające twoich widzów, zareportuj do YouTube'a, obrażające ciebie. Mówi, słuchaj, na końcu dnia, at the end of the day, takie jest powiedzenie amerykańskie, mówi, nieważne, czy biały, czy czarny, czy policjant, czy ksiądz. Co nas uraduje, to tylko miłość, bo niestety to tylko miłość i wzajemny szacunek. I takim trzeba być przykładem, bo niestety ludzie, czy żyjemy w czasach drugiej wojny światowej, czy w czasach Jezusa, czy teraz, będą ludzie, którzy po prostu będą skakać sobie do gardła, chcieć widzieć to, co chcą widzieć, no i nie będą wyrozumiali. A jeżeli nie będziesz na to reagować, niech sobie piszą, co chcą, chyba że zaczynają jakieś, e, jakieś, e, e, jakieś obrażanie. Jak nie będziesz reagować albo będziesz odpowiadać z miłością, to może coś się zmieni. Mówi, a tak w ogóle to radzę ci nie trącać o politykę. On mówi do mnie, ja bym nie mógł mieć kanału jak ty, <laughs> bo ja nie jestem taki, taki, że mówię co chcę, tylko bym raczej był neutralny. Ja mówię, no ja taka nie jestem. No. On mówi, to nawet po prostu sama siebie challenge, mówi do mnie James.
Mama, do you still have leftovers?
Tak? Of what?
Food? Cuz I'll eat something.
Chicken.
Oh, okay, yeah, I'll take some.
No to dobrze, dam ci chicken. Ale to, to weź się wykąp najpierw, dobra? Mówi po prostu challenge yourself, czyli e, testuj siebie sama przez to, czy umiesz na negatywne komentarze odpowiadać dobrocią albo po prostu zwykłym dziękuję za odpowiedź.
Mówi, bądź taka. I mój chłop ma rację. Ma rację. Tylko tego nie umiem się dostosować, żeby nie mówić tego, co się chce. Bo jak są polityczne sprawy, no to czasami rzeczywiście się wtrącę, no bo dlaczego nie? Takie rzeczy są ważne, prawda? No. To to by było na tyle. Mam mądrego chłopa. Ja, słuchajcie, powiedziałam wczoraj na Instagramie, weź ta się ludzie otrząśnij ta. Ktoś to podłapał, parę osób w zasadzie. Powiedzieli, że tak powinnam po prostu się z wami <laughs> niektórymi witać. Bo naprawdę, no, ktoś już tylko czeka, żeby ktoś coś powiedział, nie dosłucha, nie doczyta komentarzy do końca, byle tylko pisać, że ja niesprawiedliwie kobiecie dałam ileś tam godzin do pracy. No dobra, kończymy temat i zaraz Wam pokażę, co jeszcze mi przyszło. Um, paczka. Paczka mi przyszła z T J Maxa. Także dla tych, co chcą zobaczyć, co tam było. Na pewno kupiłam za jednego dolara, bo jestem skąpa, więc wiecie. To zobaczycie, co tam w tej paczuszce jest. Tutaj taka zwykła czarna koszulka. Z przodu nie pokazałam Wam, było The North Face. One są generalnie dosyć drogie. E, tutaj taki zamszowy L K, może Jamesowi się spodoba. E, taki s-, e, taka bluza, bo jednak Kubie się nie podobała. Tutaj wzięłam sobie długopis, żeby odhaczać, czy mam wszystkie rzeczy. Tu fajna bluza Adidasa i słuchajcie, Kubie się nie podoba, może się spodoba Dawidowi, bo naprawdę jest ostatnio, ostatnio są bardzo wybredni, że tak powiem. Tu dla mnie Tommy Hilfiger, e, taki dres. A, tu wygląda czerwony, on jest taki bardziej różowy. A, mam już różowy dres, chciałam inny kolor, ale powiem Wam, że muszę chyba oddać, bo bluzka jest dosyć szeroka. Ten sweter jest dosyć szeroki, tutaj laleczka Barbie, inne takie rzeczy, które kupiłam na prezenty. Następna bluza do Kuby bądź Dawida. Stwierdził, że nie. Może po prostu komuś wyślę, bo Adida-, Adidasa jest naprawdę fajna. Nie wiem dlaczego, nie chciał, po prostu tak mówi, a nie do końca jest przekonany. Tutaj następne North Face, um, inny rozmiar. Spodenki dla Pawełka, coś mnie tknęło, wybrałam szóstkę, bo on nosi piątkę na pięć lat i dobrze, bo powiem Wam szczerze, że wydają się dosyć, e, takie właśnie na teraz. I ostatnie dzwony, kolor szampana, e, fajnie wyglądają do góry, ale wiecie co, mm, na dole za szerokie, więc nie moja bajka. Dzięki bardzo za oglądanie i do następnego, bye!